Dzisiaj testuję kolejny gadżet. Cebulka wjeżdża. Siemanko YouTube, dawno nic nie nagrywałem na mój kanał, miałem trochę więcej pracy. Dzisiaj mamy ósmego listopada, ciepły weekend. Postanowiłem jak najbardziej wyruszyć na jakąś nockę do lasu. Brakowało mi trochę tego, więc wykorzystuję sytuację. I dzisiaj postanowiłem zbudować schronienie z tarpa dwa i pół na dwa z Bushcraft Spain woskowanego. Trochę inna konfiguracja, jeszcze nie robiłem takiej, powinno być przytulnie. Oczywiście nie obędzie się bez ogniska. Znowu mam sporo rzeczy przy sobie, ale to spowodowane tym, że mam oczywiście swoje rzeczy plus rzeczy dla psa na noc i oczywiście dla niego osobno wodę i jakieś tam jedzenie, nie? W takiej torbie mam praktycznie cały sprzęt do nagrywania i jakąś właśnie jego karmę tutaj, nie? Także ta torba to praktycznie mogłaby tutaj nie być ze mną, jakbym nie nagrywał i nie miałbym psa. Tu było też było oczywiście mniej, bo tu mam cały system spania dla mnie i dla niego. No i oczywiście tutaj już resztę moich rzeczy, nie? Się zabieram za robotę, bo już jest czternasta trzydzieści, niedługo zastanie mnie tutaj półmrok, ale chcę już do tego czasu postawić schronienie oraz rozpalić już ognisko. Sucha gałąź tutaj wisi, ja ją wytnę sobie. Będzie na ognisku od razu. No dobra, rozwieźmy sobie tarpo teraz. Zobaczcie, tu mam taki bedroll. Tu mam zabezpieczone spanie i zadaszenie na nasze obozowisko, dla mnie i dla Heskiego. Pokażę wam, co tu jest. Pierwszy to jest tarp z Bushcraft Spain. Zrobię z tego schronienie, oczywiście. No i tutaj właśnie mam taki też również z Bushcraft Spain produkt. Kocyk. Z jednej strony jest materiał woskowany, z drugiej strony jest taki koc. To będzie podłoga. Dla Heskiego mam koc, karimatę dla niego i karimata dla mnie. W plecaku jeszcze mam swagmana, który dla mnie będzie śpiworem na dzisiejszą noc.
Waruj. Już się trzyma, ale zrobię tutaj jeszcze odciąg śledziem w tym miejscu. W sumie mogę zrobić do drzewa, ale będę haczył o to. Natomiast jak dam sobie tutaj nisko, powinno też trzymać. Ewentualnie w tym miejscu to wbiję, bo jak dalej sobie to wbiję, tak samo będę sobie utrudniał przemieszczanie w obozowisku. No i Hesky będzie oczywiście wpadał w to, nie? Nie wiem, czy w ogóle sens jest tu robić, ale zaraz zobaczymy. Tak jak mówiłem, to się dobrze trzyma, ale wykorzystam sobie akurat tego śledzia, co tutaj wbiję do tarpa. No i do tego też przywiążę parakord, który jest zamocowany o ten kołek i będzie wszystko stabilnie.
Udało mi się akurat nazbierać tych rozpałki, zostawię tutaj i idę dalej po drewno. Zobaczcie, mam nowy gadżet do przetestowania. Dostałem od żony na urodziny. Jest to taka latarenka mała firmy Yuko. Klasyczny wygląd. E, obudowa mosiężna, w środku jest też szkło, ale jest zabezpieczone w ten sposób, że jest zasuwne. Można powiesić albo, albo bezpośrednio e, za ten element, ale też możemy wykorzystać sobie właśnie tutaj łańcuszek zakończony takim haczykiem. I tak jak ja powieszę sobie go właśnie tutaj. Zrobię sobie takie ognisko na początek w stylu traperskim, czyli położę sobie dwie belki równolegle. Będzie lekka przestrzeń między nimi, między tymi dwoma belkami rozpalę ogień. Umożliwi mi tu łatwe gotowanie na tym ognisku, ponieważ to szybko się nie spali. Będę mógł sobie oprzeć właśnie patelnię, będę mógł sobie postawić garnek jakiś. Taka kiedyś była kuchnia polowa. Ale zanim rozpalę ogień, najpierw muszę te belki naciąć lekko siekierą. Co tam, Heski? Po to, żeby te belki łatwiej złapały ogień. Suche igły szybko złapią płomień. Dam na sam dół, żeby tu rozpaliło wszystko. I po długości taki ogień rozpalimy. Dzisiaj testuję kolejny gadżet, który kupiłem akurat na, na czym? Na Temu czy AliExpress. Krzesełko do lasu bushcraftowe. To też jakiś materiał chyba ala bawełna, twarda, woskowana. Widać. No i do tego był kawałek parakordu. I akurat zdziwiłem się, bo tu był ten oryginalny parakord siedmiożyłowy, nie jakaś tam linka chińska czy coś, tylko normalnie parakord. Wygląda to też jakoś, jakościowo dobrze. Mam tutaj kawałek patyka, przetnę go na trzy części i zaraz przetestujemy to. Potrzebuję trzy takie same wielkości.
Chyba będzie ok. Nie, wygląda solidnie. No. No i mamy krzesełko, nie? Fajny żar mi się tu już robi. Eee, zaraz będziemy coś gotować. Zostawię wodę na ryż. Dobra, zrobił mi się taki fajny żar właśnie. No i teraz mogę spokojnie sobie na tym gotować. O. Tutaj wstawię wodę na ryż. Obok będzie patelnia zaraz i się smażył kurczak. Jest wygodne. No i takie właśnie ognisko spokojnie nam pozwala przyrządzić e, pożywienie, bo naczynie, gdzie postawię, praktycznie stoi prawie stabilnie, można powiedzieć, nie? Patelnia zwiększa trochę, to na pewno się nie będzie kibotała. Tutaj jest spokojnie. Tutaj tak samo. Takie ognisko traperskie ala. Woda się gotuje. Akurat. Musimy ryż. Już pachnie.
Mm. Już mi smakuje. No, głodny byłem. Ok, naciąłem sobie trochę drewna na noc. Tam mam taką kubkę. E, podsuszę sobie zaraz, ułożę sobie wokół ogniska, żeby się podsuszyło. Ale mam jeszcze taką kłodę dużą i ją sobie przepalę, albo po prostu będę jedną część tylko przepalał na razie i tylko podsuwał, podsuwał, nie? To jest też metoda oszczędzania drewna, mówiłem już kiedyś o tym w jak którymś tam filmie moim. E, no ale na pewno to, co mam tutaj, to wystarczy, nie? To jest grube, to się będzie długo palić. Wszystko dalej tam z patykami biega. <laughs> On ma swoją formę odpoczynku. Jakąś herbatę trzeba zrobić na noc. Ciepłą. No i dobra. Ten dalej tam szaleje w tych krzakach. dwudziesta druga Heski jest.
Mhm. No, cieplutko fajna. Dolewka. Herbatki. Cześć wszystkim, jest y, chwilę po siódmej. Mglisty poranek dzisiaj mamy. E, wczoraj wieczorem już nic, nic nie nagrywałem, bo bateria mi padła w lampie do nagrywania. E, ale i tak miałem właśnie kończyć już nagrywanie. Tu sobie też już odpuściłem i no i odpoczywałem po prostu. Bo fajnie było przy ognisku, dorzucałem całą noc e, drewno, starczyło mi. Akurat jeszcze będę miał chwilę na, na goto-, zagotowanie wody, na kawę. E, zjem puszkę wojskową. Dobre rozwiązanie, bo nie trzeba już nic robić, tylko po prostu postawić, podgrzać. Wypiję kawę, no i będę uciekał. Wieprzowina w sosie pieczeniowo-chrzanowym. Mówi to coś komuś? A nie będzie tak źle. Dobra, no i gulasz angielski dla Heskiego i plus jego sucha jeszcze pójdzie. Heski na pewno poje, ja średnio. <laughs> Ale niedługo wrócę do domu, to sobie śniadanko już konkretne zjem. Teraz tylko takie na szybko. O, fajnie mleczko jest do kawy. Idealnie. Idealnie. Tragedii nie ma. Kawka z rana w lesie inaczej smakuje. No, gulasz angielski Heski. Czekaj. Ej, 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 ej. Nie podglądaj. Jedz.
To tyle na dzisiaj, trzymajcie się. Zapraszam do obejrzenia pozostałych moich materiałów, no i zostawienia lajka i komentarza. Oczywiście subskrypcji tak samo. Na razie, cześć.